W kolejnym odcinku naszego testu z czytelnikami udział brały samochody klasy B, Renault Clio i Peugeot 208. Obydwa samochody z silnikami wysokoprężnymi o mocy 90 koni mechanicznych. Spytamy naszych uczestników, co sądzą o tych dwóch samochodach, który im się bardziej podoba i który ma większe szanse na zwycięstwo w tym teście.
Znaczy tak, ja powiem tak, że jak usłyszałam, że będą dwa francuskie samochody, to sobie pomyślałam, Jezu, jeden będzie gorszy od drugiego, jakaś totalna masakra. Potem z kolei Clio wygrało złotą kierownicę Autoświatu, więc chciałam wiedzieć, co w nim jest takiego fajnego. Ale po jeżdżeniu dzisiaj stwierdzam, że w sumie nie wiem co. Faktycznie wygląda bardzo ładnie, ale no jeździ się nim jednak dużo gorzej niż Peugeotem. W związku z tym, z moim ogromnym zdziwieniem, ja bym wybrała jednak Peugeota.
A co ty sądzisz o tych dwóch samochodach?
Ja przede wszystkim wolę Peugeota 208, przede wszystkim jeździło mi się nim lepiej. Zawieszenie pracowało troszeczkę ciszej, a w przypadku Clio sama uroda nie jest w stanie wygrać z Peugeotem 208.
Jak na razie dwa razy Peugeot, ani raz Clio.
Ja niestety potwierdzę to, co przedmówcy powiedzieli. Renault wygląda ciekawiej z zewnątrz, bardziej taka sportowa sylwetka, niestety serca brak. I Peugeot, który jest bardziej bułkowaty, taki typowo Peugeotowaty, tak, czyli nic nadzwyczajnego. Bardzo się poprawił od poprzedniego modelu w środku przede wszystkim. Jest niewiele mniej ciekawy niż Renault. Fajnym rozwiązaniem są zegary nad kierownicą. Według mnie nie są duże, ale są bardzo czytelne i to jest według mnie ergonomiczne rozwiązanie, bo nie zasłaniamy kierownicą odczytów zegarów. Jeśli chodzi o komfort jazdy, to Renault zachowuje się jak galaretka po prostu. Buja się, nie nieprzyjemnie się prowadzi w porównaniu z Peugeotem, który jest znacznie precyzyjniejszy, bardziej bezpośrednia reakcja jest na kierownicę. I silnik w Peugeocie czuć, że jest to doładowany diesel, bo jest jakieś przyspieszenie, ma, nie wiem, czy lepszy moment obrotowy, natomiast Renault tam po wciśnięciu pedału gaz właściwie nic się nie dzieje.
To jak na razie 3-0 dla Peugeota, ale jeszcze nie wszystko stracone, bo jeszcze druga załoga przed nami. Czas na ocenę walorów bohaterów naszego testu przez drugą załogę.
To znaczy tak, jeśli chodzi o mnie, to zdecydowanie ten test wygrywa Clio. Nie tylko ze względu na wygląd zewnętrzny, który faktycznie zdecydowanie bardziej mi się podoba, ale również jeśli chodzi o właściwości jezdne, zdecydowanie jest dynamiczniejszy, na czym nie ukrywam, że mi zależy w samochodzie. Dla mnie samochód musi być dynamiczny i naprawdę sprawny w jeździe miejskiej, więc tutaj również wygrywa Clio.
Jak również wygląd wewnętrzny i jest zdecydowanie wygodniejszy, ma troszeczkę więcej miejsca, więc ja jeśli miałabym się decydować na zakup któregoś z tych samochodów, to na pewno zdecydowałabym się jednak na Clio.
No to wreszcie Clio zdobyło jakiś punkt i zmniejszyło trochę stratę do Peugeota. Co dalej?
No jeśli chodzi o mnie, no to zgodzę się z koleżanką, tak? Jak i z zewnątrz, i z wewnątrz, no to te same rzeczy, które koleżanka wymieniła, czyli w Renówce na pewno więcej miejsca w środku, bo jeśli siadają dwie osoby koło siebie, przy zmianie biegów na przykład w Peugeocie zdarzało się w ten sposób, że dotknąłem kolana osoby siedzącej obok, a tutaj tego nie było w Renówce. Co do materiałów, wykończenia, jakości wykończenia, auta bardzo porównywalne. No, jeśli chodzi o jakość, wszystkie elementy, wyposażenie, bardzo podobne, ale idąc w kierunku silnika, no to zdecydowanie Renówka. Bardziej elastyczny silnik przede wszystkim. Zrobiliśmy taką krótką próbę, podjazd pod górkę na czwartym biegu z 40 na godzinę i faktycznie no, Renówka zdecydowanie lepiej tutaj sobie radziła w tym momencie. Nie, nic się nie trzęsło, nic nie wydawało jakichś tajemniczych dźwięków, po prostu auto przyspieszało żwawo do przodu. Jeśli chodzi o zachowanie w zakrętach, no to zdecydowanie też Renówka lepiej.
Emocje rosną, bo ostatni głos decyduje albo o remisie, albo o wygranej Peugeota 208.
No ogólnie to wybór jest trudny, bo samochody są do siebie bardzo zbliżone, ale też stawiam na Renault. Samochód jest bardziej elastyczny, lepiej się zachowuje na zakrętach, jest zwinniejszy, lepiej przyspiesza, pomimo tego, że dokumentacja mówi co innego, ale rzeczywistość też mówi co innego. No, ładniejszy stylistycznie, lepiej wykonane materiały. Ogólnie samochód jest przyjemniejszy, no i że no jest o wiele ciszej niż w Peugeocie.
Czyli mamy remis tym razem. Załogi się podzieliły. Jedna wybrała Peugeota, druga Renault Clio.